Siemanko, dawno nic nie nagrywałem, ale jest troszkę napięty termin, jeśli chodzi o pracę. Miałem taką rozdzielnię, w krótkim filmie Wam pokazywałem, wymieniałem podstawy bezpiecznikowe, trzy podstawy na nowsze bezpieczniki DO2, też topikowe bezpieczniki. No te podstawy wypalone, zresztą pokażę Wam może, co jest w środku. O, zobaczcie, tutaj jest po prostu, nie było styku, to wszystko, a poza tym zobaczcie, podstawa pęknięta porcelana. Mocno się to grzało. Niektóre, zobaczcie, takie grube przewody, tu jest, to był chyba drut dziesiątka, tak, to jest dziesiątka i on tutaj w ogóle nie miał styku. To się wszystko grzało, topiło. No i zadałem pytanie, ile można z tego uzyskać. O, tylko Józek z kanału Biogaz napisał chyba 125 gram, jeśli się nie mylę. Bo też na wszystkie komentarze nie odpisuję i chociaż czytam wszystkie, staram się czytać, ale te komentarze i te osoby, które widzę, mnie oglądają, no to staram się odpisywać. I zobaczcie, co tutaj jest do odzysku. No w pierwszej kolejności to jest mosiądz. Nie wiem, jaka jest cena mosiądzu, ale też są ciekawe rzeczy, jeśli chodzi o te podstawy, bo one są niekompletne. Tu był na samym dole styk w tym miejscu i ten styk jakby i taka wkładka porcelanowa ograniczająca wielkość bezpiecznika. I po prostu tutaj no widać, to jest wykręcone ewidentnie. Te śrubeczki są na pewno stalowe. Tylko ja je chyba w tej chwili nie odkręcę. Nie, odkręciłem. Jakoś udało się odkręcić, bo widzę, że to jest wszystko zgrzane tak, że Że myślałem, że to jest zespawane. I jest nie do odkręcenia, więc tu jest mosiądz, tu będzie stal, a tu jest miedziucha. Tak oglądam te porcelanki, czy coś tutaj jeszcze jest do odzysku. Porcelana bardzo wysoką temperaturę wytrzymuje, no ale też wszystko z biegiem czasu to jest naprawdę, to są ponad 30 lat ma ta rozdzielnia, sądząc po obudowie, obudowa żeliwna, także no, swoje wytrzymała. Wszystko powykręcam, za chwilkę sprawdzę jeszcze w internecie, po ile jest mosiądz, bo dokładnie nie wiem. I za chwilkę się widzimy. Waga się taruje. Mosiądz kosztuje niesort około 20 zł, w zależności w jakim punkcie skupu. Więc najwięcej tego mosiądzu jest u mnie. Chociaż te główki były jeszcze, chciałem wam powiedzieć, pod te bezpieczniki były całe porcelany. Musiałem to porozbijać, ale środki, zobaczcie jak wypalone, czarne. Tu praktycznie nie było styku. No jeszcze tą można by było wykorzystać, chociaż też tutaj widać ślady wypalenia. No to już też jest, aż widać kolor ten mosiądz zmienił. Na wadze jest mosiądz niesort, tak jak mówiłem, 3,40. Jeśli cena jest tego 20 zł za kilo, to już tutaj jest 3,40. Teraz wezmę miedź. Cena to jest 30.
Więc będzie 5,80 za wszystko. Tu jest 80 gram. 5,80 za wszystko. Aha, jeszcze te dwa mosiężne przewody. Ja tutaj specjalnie nie ściągnąłem izolacji, bo chciałem wam pokazać, jak ja to robię. To jest praktycznie niemożliwe wyprostować ten drut, bo on jest bardzo zgrzany, gruby i kupę czasu by nam zajęło ściągnięcie izolacji. Więc co biorę? Biorę po prostu młotek. Ta izolacja jest tak twarda, że pukając w tą izolację ona po prostu pęka. Ona jest twarda od temperatury i dlatego no, nic innego nie przychodzi mi do głowy, tylko po prostu młotkiem parę razy uderzyć. Może tego nie widzicie, ale <clears throat> ona, zobaczcie, sama w palcach. Nie trzeba używać żadnych tutaj przyrządów takich do ściągania izolacji, tylko sama tutaj schodzi bez żadnego problemu. Tylko parę razy młotkiem trzeba puknąć i o, jest czysty, czysty drut. I tak samo 30, 6,55 za wszystko, 6,5 złotego. To by poszło do śmieci. A tak można odzyskać. Już tutaj nie ważę stali, bo to wiadomo idzie do jednej puszki. Właśnie muszę sobie taką puszkę sobie muszę taką zrobić. To jest zużyty jakiś lakier chyba do włosów czy coś takiego. Chociaż jak ktoś mnie widział na wizji na drugim kanale, to ja włosów nie mam. Ale puszkę można wykorzystać. Puszkę można wykorzystać i to właśnie będę w tej chwili robił. Tutaj jeszcze może być gaz w środku. Nie, już gazu nie było.
Też się takie pojemniki po dezodorantach czy po jakichś farbach zdarzają się aluminiowe. Tu na listwie magnetycznej ewidentnie, no to jest do wyrzucenia ta rurka, ten zawór, ten plastik. To już nikt nie będzie się z tym bawił. A puszka jest dobra na drobne właśnie śrubki, podkładki. One już są praktycznie nie do wykorzystania, bo chociaż tu chyba nie, też stalowe. Trzeba też zwracać uwagę, bo w wielu urządzeniach, w wielu aparatach są mosiężne i też zdarzają się miedziane nakrętki. No ale to jest wszystko stalowe. Dobra, dzięki za uwagę. Łapki, suby jak zwykle. I do następnego razu. 6,50 za to, co mam na stole. Oczywiście tutaj jest jeszcze inny materiał z innej rozdzielni. To będzie w następnym filmie. Pozdrawiam.